Słuchając tego dzisiejszego słowa, moglibyśmy powiedzieć, że jest o jakiejś tajemnicy. Bo ta tajemnica pojawia się i w Księdze Rodzaju, w spotkaniu Boga z Abramem, gdzie Pan Bóg zawiera z nim przymierze, ale dzieje się to w bardzo tajemniczy sposób. Owszem, z jednej strony, tak jak to mieli w zwyczaju, te poprzerąbywane połówki zwierząt, pomiędzy którymi przechodziły obie strony, które zawierały przymierze. Te przerąbane połówki zwierząt miały powiedzieć, że jeśli ktoś zerwie przymierze, to można go tak rozdzielić na pół. Można by powiedzieć brutalnie rozszarpać, jak te zwierzęta. Ciekawe jest, i nie wiem, czy zwróciliście na to uwagę, że tak naprawdę tylko Bóg przechodzi pomiędzy tymi połówkami zwierząt. Abram nie przechodzi. Jakby Bóg wiąże się z człowiekiem przymierzem, jakby nie każe człowiekowi tego robić. Ale słyszymy o tym, że Abram przygotował wszystko do tego przymierza z Bogiem, a gdy słońce się chyliło ku zachodowi, Abram zapadł w głęboki sen, opanowało go uczucie lęku, jak gdyby ogarnęła go wielka ciemność. Spotkanie z Bogiem, które jest tajemnicze. Każda nasza modlitwa, ufam, jest spotkaniem z Bogiem. I w Ewangelii również mamy spotkanie z Bogiem, z Jezusem, który objawia się jako Bóg przez Jego człowieczeństwo, właśnie przez człowieczeństwo, w tym człowieczeństwie, nie obok, nie gdzieś ponad. Przez to człowieczeństwo, w tym człowieczeństwie objawia się Jego bóstwo. Bóg tak umiłował świat i tak pokochał człowieka, że w człowieku pojawia się On, pojawia się Jego bóstwo. Ale zaczyna się ta scena od tego, że Jezus bierze ze sobą trzech uczniów i idzie na górę, aby się modlić. To znaczy, aby spotkać się z Ojcem. Tym jest modlitwa. Spotkanie z Bogiem, spotkanie z Ojcem. I wyszedł na górę.
I tam dokonuje się cała ta scena. Z jednej strony Jezusa, który się objawia, ale potem, kiedy już uczniowie się przebudzą, słyszymy, że wchodzą w obłok. Osłania ich obłok. U Abrama Abram zapadł w sen, pojawiła się ciemność i pojawił się lęk. A tutaj pojawił się obłok, osłonił ich i słyszymy, zlękli się, gdy weszli w obłok. Lęk. Ale to nie jest lęk przed Bogiem. To jest coś, co byśmy nazwali bojaźnią Bożą. Wejście w tajemnicę. Moi drodzy, czy w naszym życiu jest coś, co byśmy nazwali tajemnicą? Tajemnica nie jest zagadką. Zagadkę można rozwiązać. Tajemnica jest nierozwiązywalna. Czy nasze spotkanie z Bogiem jest jakąś tajemnicą? Najpierw oczywiście możemy się spytać, czy w ogóle z kimś się spotykamy. Na modlitwie nie trzeba się z Bogiem spotkać. Można się spotkać z samym sobą. Można się spotkać z własną pobożnością. Jak mi tak dobrze, że tak sobie posiedzę i odmówię jakiejś modlitwy, mi jest dobrze. Ale nie muszę się z nikim spotykać. Czy moja modlitwa jest rzeczywiście spotkaniem z? A Bóg jest niewidzialny. A czy moje spotkanie z drugim człowiekiem jest spotkanie z człowiekiem? Też nie musi do tego dojść. Chociaż go widzę, chociaż stoi przede mną, siedzi przede mną. Ja mogę myślami być gdzie indziej. Tak jak czasem nam się zdarza i na mszy, i na naszej modlitwie być myślami gdzie indziej. Naszym duchem jesteśmy gdzie indziej. Ja mogę być z tym człowiekiem i wcale nie być z nim. On może coś mówić, ale ja go nie muszę słuchać. Bo ja mam na przykład gotowe rozwiązania, więc on może sobie mówić, co chce. Ja i tak wiem lepiej. Wtedy nie dojdzie do spotkania. Chociaż on siedział fizycznie przy mnie. Moi drodzy, spotkanie z drugim człowiekiem jest też jakąś tajemnicą. Bo choć znam go najczęściej, to czasem się okazuje, że nie do końca znam. Że zawsze może być coś do odsłonięcia, do pokazania. Tajemnica. I na to spotkanie warto być przygotowanym, tak jak na modlitwę. Zobaczcie, że Jezus wyszedł na górę, aby się modlić. Wyszedł.
Lubię się bawić słowami i czasem próbuję uchwycić, co słowo chce powiedzieć. Na górę się nie wychodzi, na górę się wchodzi. A tu jest użyte słowo wyszedł. Modlitwa to jest wyjście ze swojego poukładanego świata, żeby się spotkać z kimś, kto inaczej patrzy na życie, inaczej patrzy na świat, na mnie, inaczej. I tu jest już tajemnica. Tu jest ten obłok. Ja nie wszystko rozumiem i nie muszę, spotykając się z Bogiem, ale tak samo z drugim człowiekiem. Ba, czasem samego siebie nie rozumiem. Czasem sam dla siebie jestem tajemnicą. Pytanie, czy tak jest? Jeśli tak jest, to dobrze. To wyjście jest potrzebne, bo ja naprawdę mogę się spotkać z samym sobą. Nie muszę wcale się spotkać z kimś. I wyjście na górę to znaczy, że tam trzeba iść, tam jest jakiś wysiłek, tam jest jakieś zaangażowanie. My od już długiego czasu jesteśmy przyzwyczajeni do pewnej wygody w naszym życiu. I chcemy, żeby wszystko tak łatwo w miarę szło. Lubimy taką lekkość, że sobie tak płynie. Każdy z nas to lubi, ja też. I przekładamy to też na relacje i na modlitwę. Tymczasem spotkanie, a zwłaszcza z Bogiem, to jest jak wyjście na górę. Naprawdę potrzeba się trochę zmęczyć, żeby do spotkania w ogóle doszło. Żeby do spotkania doszło. Poczynając od prostych rzeczy, jak czas, jaki chcę poświęcić na modlitwę, ja go potrzebuję wygospodarować w tym pędzie życia, który mam. Przestrzeń, co to będzie, gdzie to będzie, moje ciało, moja uważność. Właśnie po to, żeby nie było, że niby się modlę, ale głową jestem gdzie indziej, sercem jestem gdzie indziej. Moja uważność, moje serce, czy chcę się z nim naprawdę spotkać? Czy chcę podjąć ten wysiłek? I widzimy w tej scenie, że Jezus się tam odmienia, przemienia. Ale możemy zapytać również, czy moja modlitwa, czyli moje spotkanie z Bogiem przemienia też mnie? To Bóg się przemienia wobec mnie, pokazuje mi bóstwo. Przez to, co cielesne, co widzialne, prześwituje światło, które za chwilę uczniom będzie potrzebne, kiedy wejdą w ciemność męki i śmierci Jezusa.
Światło, które jest tak blisko, na wyciągnięcie ręki. Ale czy mnie modlitwa też zmienia? Słyszymy uczniów, zwłaszcza Piotr, który mówi: postawimy trzy namioty. I za chwilę się dowiadujemy, nie wiedział, co mówi. My czasem tacy jesteśmy. Nie wiemy, co mówimy, choć nam się wydaje, że wiemy, że jesteśmy tacy mądrzy. I tak spotkaliśmy Pana Boga i jeszcze może Go złapaliśmy za nogi. Zapominamy o tajemnicy. Bóg się nam odsłania, ale równocześnie jest tajemnicą. I tam trzeba wstawić i. Jest i to, i to. Bo tajemnica się nam odsłania, pokazuje się coraz bardziej. Ale powtarzam, to nie jest zagadka, nie rozwiążę jej. I nigdy nie odsłoni się całkowicie. Dlatego całą wieczność będziemy Boga poznawać i ciągle będzie wiele jeszcze do poznania, coraz więcej i więcej. Jak próbujecie teraz to zrozumieć, co ja mówię, sam nie rozumiem, jak to będzie. Ale tak jest. Taki Bóg nam się pokazuje. Co my możemy zrobić w tej sytuacji, w jakiej jesteśmy, ze swoją relacją z Bogiem, z drugim człowiekiem, Bogiem, który mi się objawia, a równocześnie który zaprasza mnie, żebym wszedł w obłok, zacienia, to się staje takie niewyraźne, jak we mgle. I pokazuje mi się, i zasłania. Czy przyjmę tę tajemnicę? Kiedy uczniowie wchodzą w ten obłok, albo bardziej ten obłok ich ogarnia, to słyszą głos. Bóg, który nigdy się nie pokazał. Ojciec nigdy się nie objawił, nie pokazał swojej twarzy, ale głos Jego możemy słyszeć. I On mówi: to jest mój Syn wybrany, Jego słuchajcie. Krótkie słowa. Chcesz żyć tajemnicą Boga, chcesz wzrastać w tej tajemnicy, chcesz dotykać jej głębi. To oznacza też głębi swojego własnego życia, tego, kim ty jesteś. Spotykania się z Nim, przemieniającego, odmieniającego ciebie. To przyjmij, że Jezus Chrystus jest wybranym Synem Ojca i Go słuchaj. To są proste słowa Ojca dzisiaj do każdego z nas. Słuchać Jezusa, być wpatrzonym w Niego, kontemplować Go, przyjmować tajemnica, to wszystko, czego nie rozumiem. To mnie doprowadzi do głębi życia i do pełni życia.